Znajdziesz więcej rzeczy na wylosowaną literę, wygrywasz.
Street susem. Dawaj, ty pierwszy. A?
A, A, A.
Jest coś na A?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Gdzie biegniesz?
Ja jestem analfabetą.
<laughs> Aparat, aparat w telefonie, aparat.
O nie!
<laughs> 1-0. Gotowy?
Tak, dawaj. F, F, F. Wcale mi Miłosz nie powiedział, że frisbee. To nawet nie jest frisbee.
Dobra. 1-1. Zaliczamy.
G.
No, co takie trudne?
Po co ja biegam zamiast się zastanawiać?
G. A. Gąbki, ale już nie mamy gąbek. Nieważne.
Jest! Głupek!
2-1, dobra, moja kolej. Z.
Z.
Nie ma nic na Z. Biorę kolejną.
Dobra.
Nie. N.
N.
Niebieski Airfloor?
Nie wiem, to chyba nie jest na N. Można tak?
To jeszcze jedna. G też już było.
Też już było.
Nie, no to już idzie w kółko. M, materac, ja biorę materac.
Czemu tak szybko?
Czekałam na to. Jest. 2-2.
Runda finałowa. I.
I igła? Jest jakaś igła? Iglo?
I madło. Ale ciężka gra strasznie.
Sorry. <laughs> Chciałam, że będzie łatwiej.
Serio nie ma nic na I?
iPhone?
O kurna, tak! <laughs> iPhone! Nie wierzę w to, przegrałem.